Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii ZAGRAJMY w MEDIEVIL, a dzisiaj przed nami jezioro. Czas na małą zmianę otoczenia, na to wygląda. Z bagien idziemy na bardziej wodny teren.
No popatrz, ostatni raz byłeś na mojej łodzi z pięćset lat temu, a wyglądasz na jakieś czterysta.
Okej.
Magia Zaroka sprawiła, że mityczne miasto Mellowit wyłoniło się ze swego podwodnego grobowca.
<laughs> Super.
Do zobaczenia.
Dobra, jesteśmy na miejscu i tutaj mamy oczywiście wpis księgi.
Teraz nie masz swojej armii, więc lepiej skradaj się zamiast szarżować wprost na wroga. Uważaj na wartowników, bo wezwą innych, jeśli cię zobaczą.
No dobrze, więc zapewne będziemy musieli unikać ich wzroku, ale jeszcze sobie ustawię jakąś broń dodatkową. Hmm. No może użyjemy tego łuku, bo czemu by nie? A tu mamy jakieś rybki? Tak jest. Jakieś kurcze karpiki. Spoko, karpiu, uspokój się. Przeszkadzasz tylko. Okej. No i tutaj widzę, że nie mamy innej możliwości jak pójść na lewo póki co. O, to jest dźwignia. Dobra, czyli zapewne będziemy mogli pomiędzy tymi platformami się przemieszczać. Ale najpierw tego nie chcemy robić. Pójdziemy tak, jak nas gra prowadzi. Tylko tych, kurczę, karpików się pozbędziemy. Okej. Czy tutaj coś jeszcze jest? Chodzi na to, że jest spokój. Ale tu przed nami mamy wartowników. Okej, chyba udało mi się go trafić. Tak jest. Tu drugi. Dobra, chyba na razie jest spokój z nimi. Tak się bynajmniej zapowiada. Okej, tu widzę, mamy kolejnego. Tak jest. Dobra, padł. Oj, oj, oj. Panie, panie. Troszeczkę już w otwartą batalię poszliśmy z nim. Ale tu widzę, przed nami mamy jakąś runę. Oczywiście strzeżoną przez karpie, bo jakby by inaczej. Dobra, leszcze siedzieć w tej wodzie, a nie skaczecie.
Dobra, leszczyki nam już nie przeszkadzają póki co. Mamy runę ziemi. Jeszcze nie wiem w jakim celu. Dobra, i sobie przejdziemy przez te drzwiczki. Zacznijmy od tych może. I co tutaj mamy? Okej, w zasadzie to butelkę życia. O, i tutaj jeszcze jest jakieś przejście. I tu mamy pana gargulca.
Starożytny lud tego dawno zaginionego miasta próbował kiedyś okiełznać moc kryształów znajdujących się w jaskiniach pod nami. Teraz Zarok pragnie odkryć tajemnicę tej magicznej nauki. Ten szyb kopalniany prowadzi w głąb ziemi, ku pewnej zgubie w kryształowych jaskiniach.
Dobra. Znowu jakieś jaskinie, ale to chyba jest już przejście dalej, bo tu jest potrzebna runa gwiazdy. Właśnie, runa gwiazdy często oznacza koniec etapu. Bynajmniej tak się to kilka razy sprawdziło. Okej. Kurczę. Gdzie plujesz tą wodą? Okej, ale tu za to mamy kolejną runę. Runę chaosu tym razem. Więc bardzo dobrze. Tu się możemy jeszcze troszkę rozejrzeć. Jeśli coś jeszcze jest godnego uwagi. Wydaje się, że nie. Teraz chyba mogę przejść... Kurczę. No właśnie, tutaj. <laughs> Dokładnie. Okej. Jestem teraz tu, gdzie byłem przed chwilą. Zdobyliśmy jakieś monety. Teraz chyba możemy sobie przejść z powrotem już stąd. Tak bynajmniej mi się wydaje. I użyć tej dźwigni. Dokładnie, tylko ja bym sobie ją od razu odciął w ten sposób. Właśnie, żebyśmy wiedzieli, że tylko do tych dwóch dźwigni iść. I chyba po prostu pójdę standardowo, tak jak zawsze to robię, na prawo. Tylko czy nam karpie nie będą przeszkadzały? Chyba nie. Może ten ewentualnie. Dobra, dostał klapsa, się uspokoił. O, i tu mamy jakiegoś przeciwnika. Co on, kurczę. O ty dziadu. No, jest dosyć twardy i jakby Coś taki ni to żółw, ni to pancernik, on się potrafi tak zasłonić. Dobra, gościu, no okej. Wystarczyło już mu obrażeń. Dobra, i tutaj widzę, mamy jakieś... Wow, wow, wow. No, użyłem runy. <laughs> Tak mnie wepchnęli. Nie wiem, że ja tutaj na chwilkę nie użyję pałasza, żeby ich się pozbyć. Okej, no odsłoń się, kolego, odsłoń się. Wtedy dostaniesz. No już, ile można? Panie, ile można się kryć? No. Znowu to robi. Dobra, dostał. Po głowie. A to? Jakoś nie chce się. No dobra, to się jeszcze rozejrzymy dookoła. Czy coś jest? Zdaje się, że nie. Spróbuję przejść sobie tutaj dalej. Bo tu mamy kolejną runę i jakąś księgę. Dobrze, to przeczytajmy ją sobie.
Kryształowe ustrojstwa otaczające wir wodny mogą zamrozić jego niebezpiecznie wzburzone wody. Do uruchomienia magicznych maszyn potrzebujesz wszystkich kluczy runicznych.
Okej, czyli teraz naszym zadaniem będzie po prostu szukanie run, żeby sobie odblokować dalsze przejście, na to wychodzi. Kurczę. No tak, z dystansu? Kozak. Podejdę bliżej. Od razu się pancernika zamienia. Co za gość. Okej, tu za to widzę, mamy znowu tego pana obse- obserwatora. Którego trzeba się pozbyć. Dziwne, że nie mogę. Dobra, teraz się go pozbyłem. Okej, tu widzę, chyba mogę włożyć ostatnią runę, jeśli ją zdobyłem. Jeszcze oczywiście muszę się najpierw z nimi trochę poużarać. Dobra, włożyłem runę już. O, i w tym momencie właśnie nam się, tak jak wspominała nasza pani narrator, zamroził się wir. Dobra, uspokójcie się już.
Okej. Jeszcze kolejny. Boże. <laughs> No, wstań gościu. No nie wierzę w niego. Naprawdę? Ile on stoi na nogach, kurczę. Muszę stąd uciekać. Idę się leczyć. Nie widzę go coś teraz. <laughs> Chyba się gdzieś ulotnił. To dramat, ile on wytrzymał. Dobra, ten obserwator nie chce nam utrudniać życia? Aż dziwne. Teraz tutaj się rozejrzę dookoła. Ha. Wydaje się, że już wszystko tutaj. Że mogę po prostu tam wskoczyć. To wskakujemy. Okej, otwórzmy skrzynię. Dobra, srebrna tarcza, super, zawsze o tym marzyłem. Jeszcze mamy złoto. Okej, tu fajnie mamy fiolki życia, które nam się na pewno przydadzą. Bo troszkę ich zmarnowaliśmy. Na walkę z tymi żółwiami ninja. Okej, to możemy iść teraz tutaj do góry. Jak nas gra prowadzi. Dobra, i tutaj widzę, mamy odrys naszego kielicha, którego jeszcze nie możemy zdobyć. I tu oczywiście mamy obserwatora. Bo jak żeby inaczej. I oczywiście naszych koleżków irytujących. Jany. Dobra, ten już leży. Ten zaraz też powinien. Miejmy nadzieję. Dobra, padł już. Uff. Akurat mi się skończyła moc na pałaszu. Dobra, tu jakby coś było. O właśnie. Mamy troszkę złota.
I tu chyba wszystko. Będziemy mogli teraz sobie przejść tutaj dalej. Tak no to wskazuje. O nie. Dobra. Obserwator się uspokoił. O, tu mamy gargulca. Zaklniemy sobie pałasz. Dobra. Tu chyba już wszystko. Okej. Teraz się tutaj dobrze rozejrzymy. O właśnie, tu mamy, widzę, kolejnych obserwatorów. Oj. No już, no. Dobra. Możemy sobie zebrać złoto. Tu jest jakaś dźwignia, której na razie chyba nie będę ruszał. Zobaczymy, co jest tutaj. Najpierw. O. O nie, zaświeciło się na czerwono! Co oznacza, że mamy towarzystwo. W tym wypadku. Tutaj, kurczę, trzeba latać do nich z jednego do drugiego. No, trzeba ich rzeźniować, inaczej nie mamy z nimi szans za wielkich. Dobra, okej, super. Mamy informację, że możemy zdobyć kielich. Tylko najpierw sobie zestrzelę tego konfidenta. I tych też. Wow, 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 wow. I zdobyłem runę gwiazdy. Co pozwala nam zapewne opuścić poziom lub coś w tym stylu. Dobrze. Tu już chyba wszystkich mamy pokonanych. Ale jeszcze tu bym się chciał cofnąć. O nie! Boże, źle poszedłem. Tu bym się chciał cofnąć, żeby zdobyć kielich. Jeśli to było tutaj, z tego co pamiętam. Tak jest, tu mamy kielich. Super, sala bohaterów czeka. Tylko pytanie, czy my gdzieś tutaj możemy się jeszcze uleczyć. Chyba nie bardzo i jest ciężka sprawa. Są ciężary na ten moment. Prawda, nie ma tu nigdzie żadnej fioleczki? No to ciężkie życie. Ale teraz chyba mogę użyć Tej dźwigni, co tam była. Gdzieś tutaj. Dokładnie. No, okej, dzięki temu otworzyliśmy sobie tą bramkę. Tylko to raczej nie wróży nic dobrego. A ja jeszcze gamoń. Praktycznie zginąłem. No jeszcze tutaj mamy karpie od razu. Nie tylko karpie. Jak się składa. Jezu, on tu leci na nas. Masakra. Ja się z tobą nie zamierzam cackać, gościu. No gin już. Dobra, zginął. Uff. Tylko co z tego, skoro to chyba nie jedyny nasz. Dokładnie, jeszcze tam jest. Kolejny. Zaraz giniemy. O nie. Auć. Witam się z wami ponownie. Ponownie właśnie jestem odebrać kielich. I możemy już iść do tego miejsca, w którym przed chwilą zginęliśmy. A raczej ja zginąłem przez swoją głupotę i nieudolność. Tak, tutaj była runa gwiazdy, którą właśnie zdobyłem. I teraz możemy przejść sobie tutaj. Strzelić to coś z łuku. Kurczę, jakie... Dobra, udało się. I tutaj jest ta dźwignia. Tak jest, która otwiera nam tą bramkę. I zaraz się dowiemy, co dalej, bo właśnie przeszedłem przez nią i zginąłem. Żółwie ninja mnie zaciumkały. Ale właśnie odkryłem, że ten topór jest na nich bardzo dobry. Najlepiej na nich działa. Okej, teraz z tego co pamiętam, to runa gwiazdy była nam potrzebna tutaj. Się to szło. Jest, chyba się wchodziło tutaj. Tak jest. I szło się w to miejsce.
Ok. I w tym momencie możemy sobie wyjść już z tego etapu i przejść do sali bohaterów. Masakra, tak się podkrąłem na sam koniec. Dosłownie minuta później. I musiałem jeszcze raz dorolować, no ale no nic. Okay, przy okazji sobie uzupełnimy ekwipunek. Zaklniemy pałasz. Te płomienne strzały też bardzo fajną robotę robią, więc czemu by nie. Ok, już mamy dwanaście kielichów. I zobaczymy, co tym razem sobie odblokujemy. Standardowo sobie obejdziemy i zobaczymy, który jest posąg dostępny. Ok, tu żaden z nich nie ma nam nic do powiedzenia. I tutaj chyba ten kolega znowu.
Do Kroćset Mortiskej! Byłem gotów założyć się, że nie pożyjesz tak długo. Mam coś dla ciebie. Spodoba ci się. Chcesz?
A no chętnie. Co tam masz takiego dla nas? <laughs> Okej, po raz kolejny dostaliśmy siano. A jeszcze tu jest skrzyneczka. No okej, dobre i to. Jest, ciekaw jestem, kiedy to uzyskamy, bo to mi się najbardziej widzi ta broń. Ale dobrze, więc tymczasem możemy sobie już wyjść z sali bohaterów. Już wygląda... Prawda, już robią wrażenie te kielichy na tym stole, jest ich sporo. Dobrze, więc wyjmy, wyjdźmy sobie z sali bohaterów. I zobaczmy, co się wydarzy na mapce. Bo zapewne właśnie kolejny obszar odblokowaliśmy. Jakim jest... Jakim są kryształowe jaskinie. A tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego.